Modlitwa w trudnościach związanych z pracą albo innych problemach ekonomicznych. W imię Jezusa Chrystusa, przez Jego najdroższą krew przelaną za całą ludzkość. Odbieram wszelką przestrzeń umysłową, duchową, fizyczną, która została oddana szatanowi i jakiejkolwiek innej sile demonicznej i diabelskiej przeze mnie bądź przez moich krewnych. Poddaję ją działaniu mocy krwi Jezusa Chrystusa. Duchu Święty, spraw, aby krew Jezusa spłynęła na mnie jak rzeka uwolnienia, żeby przerwała i zerwała każde związanie ze złem, wszelki rozkaz i bodziec demoniczny i magiczny. Duchu Święty, proszę Cię o to przez wstawiennictwo Maryi Dziewicy. Spraw, aby krew Jezusa spłynęła na mnie, do wnętrza mojego żołądka, do mojego przewodu pokarmowego, do każdego organu mojego ciała. Abym został uzdrowiony i uwolniony od wszystkiego tego, co nie jest jednością z Tobą. Uwolnij mnie od wszelkich duchów nieczystych, od wszelkiego przekazywania odwetu, urazy, przemocy, oszustwa, zazdrości. Uwolnij mnie od wszelkiego ducha rozgoryczenia, poczucia żalu wobec innych i żalu do siebie samego. Jezu Chryste, dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Ty jesteś Bogiem. Przyjdź i przynieś nam Twój pokój, Twoje życie, ponieważ Ty jesteś Panem życia i nieskończonego miłosierdzia. Miłujemy Cię, uwielbiamy Cię, chcemy żyć Twoim życiem, Twoim pokojem, Twoją radością. Dziękuję Ci, Panie Jezu, uwielbienie i chwała Tobie, miłość moja Jezu, Boże, dziękuję, bo Ty zwyciężyłeś. Amen.